Zadanie pierwsze to zadanie z układem nierówności. Pierwszy przykład, no to są dwie nierówności, jeżeli one mają być równocześnie spełnione, bo mamy znaleźć zbiór liczb, które spełniają równocześnie obie nierówności, więc w takiej sytuacji je obie rozwiązujemy i bierzemy w taką klamerkę. No i rozwiązanie takiego układu nierówności polega na tym, że musimy najpierw rozwiązać jedną nierówność i też drugą, doprowadzić te rozwiązania do postaci przedziału i po prostu dla tych dwóch przedziałów, które będą spełniać które będą rozwiązaniem tych dwóch nierówności osobno, bierzemy część wspólną. I w ten sposób rozwiązujemy taki układ nierówności. Także najpierw rozwiązujemy sobie tą pierwszą, czyli x dajemy na jedną stronę liczby, na drugą. Jeżeli tutaj dziewiątkę damy na prawo na stronę liczb, to zmieniamy jej znak, czyli tu będzie 13 minus 9 to jest 4. I równocześnie też rozwiązujemy tą drugą, czyli też nie musi być to tak, że do ostatecznej postaci już od razu rozwiązujemy, ale raczej nie wygląda to tak, że rozwiązujemy cały czas jedną, potem do końca drugą, gdzieś tam osobno, tylko raczej kontynuuje się to w tej klamerce. No tak to ładniej wygląda i tu wtedy jest to tak podkreślone, że tu chodzi o ten układ nierówności. No i ta dolna, czyli tutaj minus szóstkę dajemy na prawo z plusem, czyli będzie tutaj po prawej 10, bo 4 plus 6. No i jeszcze tą drugą musimy dokończyć, bo tutaj nam została dwójka, czyli dzielimy obustronnie przez 2 i ta dolna będzie już ostatecznie jako x mniejsze od 5. I jak już mamy w takiej postaci te dwie nierówności, no to rysujemy sobie przedziały, które są rozwiązaniem każdej z tych nierówności osobno. Czyli przedział pierwszej nierówności to są x większe równe 4, to jest ten przedział na czerwono, i x mniejsze od 5 to jest ten przedział na niebiesko. I część wspólna tych przedziałów jest rozwiązaniem tego układu nierówności. Czyli część wspólna to jest ten obszar pośrodku, tam gdzie istnieją te dwie linie, czerwona i niebieska. No i to będzie przedział od 4 do 5, ta część wspólna. I żeby mieć pewność, jakie tutaj dać przedziały, to zawsze sobie sprawdzamy, czy czwórka jest wspólna dla obydwu przedziałów. Jeżeli tak, to dajemy zamknięty przedział tutaj, a jeżeli, no a teraz piątka, patrzymy, czy piątka jest wspólna dla obydwu. No nie, bo w tym przedziale czerwonym jest, a w niebieskim nie ma, więc wtedy dajemy tutaj otwarty, bo nie jest piątka wspólna. To dokładnie tłumaczyłam w działaniach na przedziałach, więc jeżeli tutaj nie rozumiecie, co robię, to zapraszam, żeby sobie zerknąć na działania na przedziałach. Tam było to dokładnie wyjaśnione. No i kolejny układ nierówności. Tutaj na takiej samej zasadzie też rozwiązujemy sobie tą pierwszą i równocześnie rozwiązując drugą. Czyli najpierw tutaj sobie dałam 3x po jednej stronie, szóstkę dałam na drugą stronę z minusem, czyli tutaj będę mieć teraz minus 15. Tutaj minus x zostawiam, jedynkę daję na prawo z minusem, czyli tu będzie po prawej 2. Tą górną sobie jeszcze dzielę na 3, Czyli wyjdzie x większe od minus 5. I tą dolną jeszcze dzielę na minus 1, żeby mieć tutaj sam x. Tylko tu muszę pamiętać, że jak dzielę nierówność przez liczbę ujemną bądź mnożę, to zawsze ten znak nierówności się odwraca przeciwnie. Czyli jak tu było większe równe, to teraz będzie mniejsze równe, ponieważ podzieliłam przez minus 1, minus x, czyli będę miała x i dwójkę podzieliłam też przez minus 1, stąd będę miała tutaj minus 2. No i znowu rysuję przedziały, które będą rozwiązaniem tych obu nierówności, czyli ten czerwony dla tej nierówności górnej i niebieski dla tej dolnej. I część wspólna tych przedziałów to jest właśnie rozwiązaniem układu, to jest przedział, który będzie rozwiązaniem układu tych nierówności, czyli tutaj równocześnie istnieją te dwie linie w przedziale od minus 5 do minus 2. Patrzymy jeszcze, czy minus 5 jest tutaj wspólna. No nie, no bo jest wspólna wtedy, kiedy jest w obu przedziałach, a nie ma jej w tym czerwonym, więc będzie bez minus piątki, a minus dwójka jest wspólna, więc będzie razem z minus dwójką, bo tu w tym przedziale ma być to, co jest wspólne, czyli jest w jednym przedziale i w drugim równocześnie. No i kolejny układ nierówności też wszystko na takiej samej zasadzie. Tutaj trójkę daję na prawo z minusem, czyli tu będzie 1. Piątkę sobie wrzucam tutaj na prawo z minusem, czyli będzie 1 minus 5 to minus 4. Później pozbywam się tutaj minus dwójki, dzieląc na minus 2 obustronnie. Tutaj pozbywam się minus czwórki, dzieląc na minus 4 obustronnie. Z tym, że uważam, bo jeżeli teraz dzielę na minus, na liczbę ujemną, to mi się znak nierówności odwraca. Czyli tu mi się odwrócił, tak? I tutaj widać, że też się odwrócił. No i tutaj jedynkę dzieliłam na minus 2, więc tu jest minus 1 druga. Tutaj minus czwórkę dzieliłam na minus 4, czyli tu będę miała 1. No i też rysuję sobie te przedziały, biorę ich część wspólną. I tutaj akurat minus 1 druga i jedynka to są liczby, które są wspólne dla obydwu przedziałów, stąd tutaj ten przedział, który jest rozwiązaniem, będzie obustronnie zamknięty.